Dzień dobry, nazywam się Hania i chciałam opowiedzieć e, swoją krótką historię na temat mojej przygody z postem doktor Dąbrowskiej. Post doktor Dąbrowskiej przeszłam ze względu na moje problemy z wagą, e, a w zasadzie z nadwagą. E, wiązałam z tym postem ogromne nadzieje na to, że uda mi się pozbyć tych kilogramów. I tak też się stało, gdyż łącznie przez okres trwania czterdziestodwudniowego postu straciłam czterdzieści kilogramów. Jednakże też dzięki temu, że przeszłam ten post, pozbyłam się okropnych migren, które towarzyszyły mi chyba od zawsze i, i nikt nie był w stanie mi pomóc w tym moim schorzeniu. Czułam się lekko na poście, miałam motywację, miałam energię, chciało mi się każdego dnia coraz bardziej zagłębiać w, w zasady, jakimi kieru-, kieruje się doktor Dąbrowska i z jakimi należy podejść do, do tego, aby prawidłowo przejść cały post. Pozdrawiam!